Jezus malusieńki leży wśród stajenki. Płacze z zimna, nie dała mu matula sukienki. Płacze z zimna, nie dała mu matula sukienki. Bo uboga była, rąbek z głowy zdjęła, w którym dziecię owinąwszy, siankiem je okryła. W którym dziecię owinąwszy, siankiem je okryła.
Świetne, że dni magiczna jest miłość. Gdy dzielimy ją wśród ludzi wokół nas. Prezenty ukryte są w sercach. Cudowną noc zatrzymaj się i się. Największy dar ukryty w sercu. Najlepsze prezenty ukryte są w sercach.
Modląc się, aby te opłatki były poświęcone, chcemy prosić Chrystusa, aby dał nam moc i siłę być zawsze dla drugiego człowieka, zapominać o sobie, być dla drugiego, żyć dla drugiego, myśleć o drugim zawsze, nie tylko w tą Wigilię, ale przez cały rok, przez Chrystusa Pana naszego. Amen.
Historia Bożego Narodzenia to jedna z najpiękniejszych opowieści. Jest w niej dużo ciepła, wzruszeń, romantyzmu, a nawet zwroty akcji rodem z filmów. Kiedy zastanawiamy się, czy to wszystko aby na pewno skończy się dobrze. Ale zawsze kończy się dobrze, kończy się cudem, wielką radością i nadzieją dla całego świata, narodzinami Bożego Syna. W tej historii są bogaci i biedni, religijni bardziej lub mniej, młodsi i starsi, wykształceni i mniej wyedukowani. Ludzie z różnych stron. I oni wszyscy spotykają się w tej jednej stajence. Dlatego i my zbieramy się przy wigilijnym stole, żeby być razem, żeby się wspólnie cieszyć. By łamiąc się opłatkiem życzyć sobie jak najlepiej zdrowia, szczęścia, pomyślności, optymizmu, odwagi w życiu, realizacji planów i marzeń, a przede wszystkim wiary i nadziei. I takie też życzenia składam wszystkim mieszkańcom naszego miasta. Szczęśliwego Bożego Narodzenia.
Najlepsze prezenty ukryte są w Serca już czas, cały świat dzielić się radością chce. Już czas, wokół nas biała magia krąży wokół nas. Już czas, wokół nas miłość płynie, płynie z rąk do rąk. Już czas, cały świat kryje żar tych cudownych chwil. Magiczna jest miłość. La, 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 la. Dzielimy ją wśród ludzi wokół nas. Prezenty ukryte są w sercach.
W okresie świąt Bożego Narodzenia pragniemy podzielić się tym szczególnym darem. Dać namacalny dowód pojednania, współpracy, braterstwa, poświęcenia, wiary i nadziei. Choć na co dzień staramy się czynić świat nieco lepszym, to poprzez betlejemskie światło pokoju chcemy, by tego zadania podjął się każdy człowiek.
Światło z Betlejem nową światu da nadzieję, pokoju płomyk niech ogrzewa nas. Światło z Betlejem nową światu da nadzieję, pokoju płomyk niech ogrzewa nas. Pastuszkowie od swych trzód biegną wielce zadziwieni za anielskim głosem pieni, gdzie się spełnił cud, gdzie się spełnił cud.